Minimalna ilość nocy. Najpierw zaznacz dni i pokoje, dla których chcesz dokonać modyfikacji. Zobacz filmik, jak to zrobić. Następnie kliknij w pole Minimalna ilość nocy, duże pole powyżej kalendarza, na górze strony lub małe obok wiersza z nazwą Noce. Pokaże się okno ze szczegółami, które mają być zmienione. Po lewej stronie jest lista pokoi i wybrane dni. Po środku natomiast znajduje się lista zaznaczonych pokoi. Wprowadź teraz nową minimalną ilość nocy dla każdego z pokoi, korzystając z rozwijalnego menu, lub pozostaw je w takiej formie, jak są obecnie. Wciśnij Zatwierdź, aby potwierdzić swój wybór. Jeśli zdecydujesz się nie zmieniać niczego, kliknij w pole Zamknij.